Film zaczyna się od sceny, w której mały chłopiec imieniem Nick podchodzi do ojca pracującego w gabinecie. Zostaje szybko odprawiony i proszony o odejście. Nick udaje się następnie na przyjęcie domowe, gdzie starszy mężczyzna mówi mu, że pewnego dnia będzie sukcesywnym lekarzem, jak jego ojciec. Po tym dziecko próbuje zbliżyć się do matki, ale ta go ignoruje, gdyż jest zajęta flirtem z młodym mężczyzną. Scena przenosi się do wiele lat później, kiedy matka Nicka właśnie zmarła, a on widoczny jest na jej pogrzebie. Nie wygląda jednak na smutnego i zaraz po pogrzebie udaje się do szpitala, gdzie pracuje jako główny chirurg. Inny lekarz imieniem Alan przygotowuje się do wykonania ważnej operacji, zakładając, że Nick dziś nie pracuje. Ku zaskoczeniu wszystkich, Nick przejmuje kontrolę nad operacją i z sukcesem ją wykonuje. Później wraca do dworu, w którym dorastał, który został mu przekazany po śmierci rodziców. Gdy Nick wspina się po schodach, jest prześladowany wizjami matki sypiającej z różnymi mężczyznami w domu. Gdy nie może tego już znieść, biegnie do baru, gdzie spotyka swojego kolegę Lorenza. Obaj zaczynają pić, kiedy uwagę Nicka nagle przyciąga piękna kobieta imieniem Helena. Kiedyś spędzili razem noc, ale od tamtej pory nie może o niej przestać myśleć. Staje się bardzo niespokojny na jej widok i natychmiast opuszcza bar. Po tym Nick kontaktuje się ze swoją dziewczyną, Anne, która pracuje jako pielęgniarka w tym samym szpitalu, co on. Informuje ją, że zdecydował się zamieszkać w domu matki i zaprasza ją do przeprowadzki również. Anne jest podekscytowana tą wiadomością i natychmiast zgadza się. Później, gdy Nick wraca do domu, Anne jest już tam, rozpakowując swoje rzeczy. Nick udaje się na wieczorny bieg, podczas gdy Anne przygotowuje romantyczną kolację. Następnie Nick zaczyna biegać po mieście i wkrótce znajduje się w pobliżu domu Heleny. Podchodzi do drzwi i próbuje zadzwonić dzwonkiem, ale staje się zbyt nerwowy. Wspina się więc na najbliższe drzewo, aby mieć wyraźny widok na jej pokój. Stamtąd widzi Helenę pijącą i rozbierającą się. Nick obserwuje z podekscytowaniem, ale jego nastrój nagle zmienia się, gdy zauważa, jak ona uprawia miłość ze swoim chłopakiem, Rajem. Nie mogąc już więcej patrzeć, cicho złazi z drzewa i opuszcza miejsce. Następnie Nick udaje się do najbliższej budki telefonicznej i dzwoni do Lorenza. Zdesperowanie pyta, jak może odzyskać Helenę, bo nie może przestać o niej myśleć. Lorenz radzi mu, by nie niszcząc swojego związku z Anne dla jednorazowej przygody sprzed długiego czasu. Nick udaje, że się zgadza i odkłada telefon, ale nie może przestać wychwalać, jak piękna jest Helena. Potem idzie do kwiaciarni i wysyła jej bukiet kwiatów, wraz z listem zapraszającym ją na jego przyjęcie w nowym domu. Kiedy Nick wraca do domu, odkrywa, że Anne śpi na kanapie. Delikatnie okrywa ją kocem i wchodzi do gabinetu, aby zadzwonić do Heleny. Jednak gdy odbiera telefon, Nick jest zbyt zestresowany, by mówić, i natychmiast odkłada słuchawkę. Helena myśli, że ktoś robi sobie z niej żarty, więc denerwuje się i przerywa sesję miłosną z Rajem. To tak bardzo frustruje Raya, że decyduje się pójść do baru w poszukiwaniu innej kobiety. Helena następnie prosi go, by przyniósł dla niej zakupy, ale odmawia. Po wyjściu Raya, Helena dzwoni do lokalnego sklepikarza, aby zamówić wódkę, sok z limonek i granaty.
Następnego dnia Ray wraca, by spotkać się z Heleną i zaprasza ją do klubu, ale ona odmawia. Następnie wyjawia, że ma tego wieczoru przyjęcie i następnego dnia wyjedzie do Meksyku. Słysząc to, Ray staje się zirytowany i mówi, że nie pozwoli jej odejść, ale ona deklaruje, że kończy ich związek. Płaczliwy Ray jest wściekły i zaczyna na nią krzyczeć. Twierdzi, że się zestarzała i już nie ma tej samej urody, co kiedyś. Jednak Helena jest niewzruszona jego słowami i wyrzuca go z domu. Scena przenosi się do wieczoru, gdzie Nick organizuje wystawne przyjęcie na cześć nowego domu. W przyjęciu uczestniczy wiele gości, w tym niektórzy V I P Y. Nick jednak zdaje się interesować tylko Heleną i z niepokojem oczekuje jej przybycia. W międzyczasie Anne rozmawia z przyjaciółką, która sugeruje, że Nick mógł zorganizować przyjęcie jako wielki gest, by jej się oświadczyć. To ekscytuje Anne i ma nadzieję, że to prawda. Wkrótce potem Helena pojawia się na przyjęciu, a Nick podchodzi do niej z podnieceniem. Ona wręcza mu swoją torebkę, a on zaczyna ją śledzić jak piesek. Helena wkrótce spotyka kolegę Nicka, Russella, przystojnego młodego mężczyznę. Od razu znajdują wspólny język i zaczynają flirtować, ku irytacji naszego bohatera. Helena następnie kieruje się do fontanny, gdzie rozbiera się do bielizny i zaczyna cieszyć się wodą. Nick jest oczarowany jej pięknem i nadal gapi się jak podglądacz. Później Russell i Helena opuszczają przyjęcie razem, prawdopodobnie, by uprawiać miłość. To zdruzgotuje Nicka i wraca do środka z ponurą miną. Lorenz natychmiast wyczuwają jego zmartwienie i pyta, dlaczego musiał zaprosić Helenę i skomplikować sprawy. Niestety, Anna podsłuchuje ich rozmowę i czuje się zraniona. Ze złością konfrontuje Nicka, pytając, czy coś go łączy z tą kobietą. On waha się odpowiedzieć, więc Anne sama domyśla się sytuacji i kończy ich związek. Jednak Nick nie przejmuje się Anne i pozostaje zafascynowany Heleną. Odkrywa, że zostawiła swoją torebkę i zaczyna się do niej przywiązywać. Wkrótce otrzymuje od niej wiadomość głosową, proszącą, aby dostarczył torebkę na lotnisko wcześnie rano. Następnego dnia Nick celowo przyjeżdża na lotnisko spóźniony, co powoduje, że Helena przegapia swój lot. Jest na niego bardzo zła, ale on przeprasza i oferuje zorganizowanie następnego lotu dla niej. Helena sprawdza torebkę i odkrywa, że jej książka adresowa zniknęła. To jeszcze bardziej ją wścieka i zaczyna oskarżać Nicka o otwieranie jej torebki. On jednakże na luzie zaprasza ją do swojego domu, by odzyskała książkę i proponuje odwieźć ją z powrotem na lotnisko. Helena jest niechętna, ale ponieważ bardzo potrzebuje książki adresowej, wsiada do jego samochodu. Po drodze Nick ciągle błaga ją, aby umówiła się z nim na randkę, ale ona jasno daje do zrozumienia, że nie jest zainteresowana. Kiedy docierają na miejsce, Helena żąda swojej książki adresowej, ale Nick zaczyna zapalać aromatyczne świece i zaprasza ją na drink. Ona zaczyna go przeklinać, ale on zachowuje spokój i prosi, by spróbowała potrawy, którą przygotował. Nick również ujawnia, że książka adresowa była z nim przez cały czas. Helena jest wściekła, gdy zdała sobie sprawę, że celowo zaaranżował sytuację, aby przyciągnąć ją do swojego domu. Wychodzi z domu z książką, ale Nick ją śledzi, błagając, by została z nim. Zmęczona Helena staje na środku drogi i mówi mu, że nigdy go nie pokocha i że powinno być to oczywiste po ostatniej nocy.
Niestety, ciężarówka pojawia się nagle znikąd i potrąca ją. Kierowca ucieka w panice, podczas gdy Nick biegnie do jej strony. Scena przenosi się do tygodnia później, gdzie widzimy dyrektora szpitala rozmawiającego z Anne i pytającego o miejsce pobytu Nicka. Okazuje się, że nie pojawił się w pracy przez tydzień, co stanowi problem dla szpitala, ponieważ jest głównym chirurgiem. Anne przyznaje, że nie widziała go od przyjęcia, a dyrektor wspomina, że jeśli wkrótce nie wróci, mogą potrzebować znaleźć innego chirurga na jego miejsce. Tymczasem doktor Alan podsłuchuje rozmowę i zdaje sobie sprawę, że może to być jego szansa na awans. W następnej scenie Alan przybywa do domu Nicka, a ten niechętnie go wpuszcza. Alan informuje go, że jeśli nie zamierza wrócić do szpitala, chciałby zająć stanowisko głównego chirurga. Prosi Nicka, aby napisał list polecający do dyrektora szpitala. Nick odpowiada, że zastanowi się nad tym i wkrótce podejmie decyzję. Właśnie wtedy Alan zostaje zaskoczony hałasem dochodzącym z jednego pokoju. Nick uspokaja go, że to nic takiego i prosi, by wyszedł. Jednak kolejne uderzenie dochodzi z pokoju, co skłania Nicka do szybkiego wejścia tam. Wtedy szokująco widzi Helenę siedzącą na krześle bez kończyn. Nick szybko dostosowuje jej pozycję, ale ku jego przerażeniu, Alan podąża za nim do pokoju i jest zszokowany widokiem. Nick wyjaśnia, że Helena miała wypadek i musiał amputować jej nogi. Alan mówi, że powinna być zabrana do szpitala, ale Nick uspokaja go, że może się nią zająć. Aby odciągnąć go od swojej sprawy, Nick obiecuje, że wkrótce zrezygnuje i napisze list polecający. To stawia Alana w trudnej sytuacji, ponieważ desperacko chce awansu. W końcu zgadza się nikomu o tym nie mówić i wychodzi z domu. Po bliskim spotkaniu Nick wraca do pokoju Heleny, gdzie ta płacze i ma załamanie nerwowe. Nick próbuje ją uspokoić i przynosi wózek inwalidzki, aby pomóc jej poruszać się po domu. Jednakże to jeszcze bardziej ją irytuje i zaczyna uderzać go czymkolwiek, co znajdzie w pokoju. Nawet po wyjściu Nicka, Helena nadal krzyczy, aż w końcu się wyczerpuje. Następnego dnia Lorenz przychodzi, by zobaczyć Nicka, którego nie widział od dni. Ale Nick nie odpowiada na dzwonek do drzwi i ukrywa się w środku, aż przyjaciel odejście. W tym czasie Anne kontynuuje telefonowanie do Nicka, ale on ignoruje jej połączenia i ostatecznie wyłącza telefon. Później, gdy patrzy na zdjęcia Heleny, ta nagle pojawia się i nazywa go przegrywem. Wspomina też, że żałuje tego jednego razu, gdy spędzili noc razem, bo nie sprawiło to jej przyjemności, a on był straszny. Nick wyraźnie boli jej słowa, ale zachowuje spokój i znosi każdą obelgę, jaką mu rzuca. Gdzie indziej, Ray gorączkowo szuka Heleny po mieście. Wreszcie trafia do sklepu spożywczego, gdzie kiedyś zamawiała dostawy i prosi sprzedawcę, aby poinformował go, gdyby się z nim skontaktowała. Pewnego wieczoru Nick i Helena jedzą kolację, gdy Anne niespodziewanie pojawia się na zewnątrz. Helena zaczyna krzyczeć, mając nadzieję, że kobieta jej pomoże. Jednak Nick szybko zakłada jej nebel i zamknął ją w pokoju. Potem zaprasza Anę do środka, która chce się z nim pogodzić. Zaczyna go uwodzić w salonie i w końcu dochodzi do intymności. Tymczasem zakneblowana Helena patrzy na scenę przez małą szczelinę w drzwiach. Podczas ich sesji intymnej, Nick zauważa twarz Heleny na miejscu Anny i nie jest w stanie wytrzymać nawet trzech sekund. Czuje się zawstydzony i przeprasza, ale Anne uspokaja go, że to normalne. Później oboje zaczynają jeść kolację, podczas gdy Helena pozostaje zamknięta w pokoju.
W tym momencie telefon Nicka dzwoni, co zostawia go w szoku. Jest wściekły, kiedy odkrywa, że Anne podłączyła telefon, gdy wchodziła. Mówi jej, że nie chce mieć z nią nic wspólnego i prosi ją, aby opuściła jego dom. To głęboko rani Anne, więc zabiera swoje rzeczy i wychodzi. Gdy Nick zamyka drzwi, zauważa, że Ray krąży wokół. Czując strach, szybko dzwoni do kwiaciarni i prosi, aby zrobili dostawę do domu Heleny w jego imieniu. Nick wraca do Heleny i usuwa nebel z jej ust. Ona natychmiast zaczyna szydzić z niego, mówiąc, że nie wytrzymał nawet trzech sekund wcześniej. Drażni go dalej, twierdząc, że to samo stało się, gdy kochali się lata temu. Nick wściekle odpowiada, że kobiety zawsze kłamią i udają, że są zadowolone, co powinna była zrobić. Jednak Helena ozięble stwierdza, że go nie kocha i nie widzi powodu, by chronić jego uczucia. Następnie zaczyna go dusić, ale gdy to robi, Nick widzi wizję swojej matki w niej. Następnego dnia Ray przychodzi do mieszkania Heleny i odkrywa kwiaty, które Nick jej wysłał. To sprawia, że wierzy, że Nick nie jest sprawcą, ponieważ on też jej szuka. Tymczasem w posiedzeniu widzimy, że Nick odciął Helene ręce po tym, jak próbowała go udusić. Przynosi jej kwiaty i ponownie wyznaje swoją miłość, ale Helena chłodno odpowiada, że niezależnie od tego, co zrobi, nigdy go nie pokocha. Mówi też, że jeśli Ray dowie się o tym, to go zabije. Nick upiera się, że żaden inny mężczyzna nie zaakceptuje jej stanu ani nie będzie w stanie opiekować się nią jak on. Gdy dalej go obraża, Nick mówi, że jeśli naprawdę chce jego śmierci, to może spełnić jej życzenie. Następnie wyciąga broń i grozi, że się zastrzeli. Helena prosi go, aby przestał, wiedząc, że jeśli to zrobi, zostanie sama bez nikogo, kto będzie się nią opiekował. Dlatego zgadza się na swoją marną sytuację i prosi, by odłożył broń. Zadowolony Nick kładzie głowę na jej kolanach i wyobraża sobie, że się kochają. Wieczorem przyprowadza eskortę do domu i zaczyna się z nią kochać w salonie. Tymczasem Helena obserwuje scenę z swojego pokoju i czuje się podniecona. Tym razem Nick zaskakująco dobrze się spisuje, co szokuje Helenę. Następnego ranka pyta ją, jak mu poszło poprzedniej nocy, ale ona kłamie, że nie zwracała uwagi. Nick mówi, że zrobił to tylko po to, by lepsze służyć i zadowalać ją w przyszłości. W następnych dniach Nick opiekuje się Heleną na wszelkie możliwe sposoby. Układa jej włosy, nakłada jej szminkę i nosi ją po domu, aby upewnić się, że nigdy nie jest sama. Czyta jej powieści i razem jedzą posiłki i piją. Helena również zaakceptowała swoją sytuację, wiedząc, że nikt inny nie będzie się nią opiekować w taki sposób. Pewnego dnia, gdy jedzą kolację, Helena pyta go, czy kocha ją jako kobietę, czy tylko jako własność. Nick odpowiada, że kocha ją jako kobietę i jest gotów zrobić dla niej wszystko. Następnie dzielą się namiętnym pocałunkiem, a Helena prosi go, aby zamówił dla niej zakupy. Nick spełnia prośbę i dzwoni do lokalnego sklepu po wódkę, sok z limonki i granaty. Ale to wzbudza podejrzenia sklepikarza, który przypomina sobie, że Helena zwykle zamawiała te produkty regularnie. Dlatego natychmiast dzwoni do Raye, aby poinformować go o sytuacji. Wkrótce po tym, Ray przybywa do domu i widzi Nicka i Helenę, którzy się całują, co go wścieka. Atakuje ich, ale gdy w końcu widzi stan Heleny, jest zaskoczony.
Ray oskarża Nicka o porwanie jej i rozpoczyna brutalny atak. Ostatecznie obezwładnia go i przygotowuje się, by go zastrzelić, ale Helena zatrzymuje go w ostatniej chwili. Oświadcza, że naprawdę kocha Nicka i nie może bez niego żyć. Po usłyszeniu tego, zirytowany Ray nokautuje doktora i opuszcza dom. Po tym incydencie, Helena prosi Nicka, aby się obudził i powoli zaczyna otwierać oczy. Ale nagle zostaje zmiażdżony przez upadający posąg Wenus. Nick budzi się w szpitalu, a co zaskakujące, nie ma na nim żadnych siniaków. Chwilę później pojawia się doktor Alan i wyjaśnia, że spał przez pewien czas i że Helena, która przyjechała z nim, nadal jest w swoim pokoju. Lekarz ujawnia, że jej operacja trwała przez sześć godzin, ale wszystko z nią w porządku. Słysząc to, Nick natychmiast biegnie, aby zobaczyć Helenę i znajduje ją nieprzytomną w łóżku. Chwyta jej ręce, by je pocałować i dowiadujemy się, że wszystko, co się wydarzyło po wypadku ciężarówki, to tylko jego sen. W rzeczywistości wezwał karetkę, a ona przeszła długą operację. Jeśli chodzi o Nicka, po prostu zasnął, czekając na nią. Film kończy się, gdy wraca do domu i obejmuje posąg Wenus, wyobrażając sobie, że to Helena.